Wyobraź sobie, że wracasz z Księżyca i zdejmujesz hełm. Astronauci z misji Apollo mówili, że Księżyc ma zapach i to bardzo wyraźny. Opisywali go jako mieszankę spalonego prochu, gorącego metalu i zużytego prochu strzelniczego. Niektórzy mówili nawet, że pachniał jak popiół po ognisku. Ale jak to możliwe, skoro Księżyc nie ma atmosfery, a zapach nie może tam się rozchodzić? To tajemnica jego regolitu, księżycowego pyłu, który jest tak drobny i reaktywny, że po zetknięciu z powietrzem wewnątrz modułu zaczyna pachnieć. Co ciekawe, ten pył przyklejał się do wszystkiego, do skafandrów, rąk, a nawet sprzętu. Astronauci żartowali, że księżyc śmierdzi jak wojna. Więc gdybyś kiedyś mógł go powąchać, nie poczułbyś romantycznego zapachu nocy, a raczej spalonego kosmicznego pyłu. Subskrybuj, jeśli chcesz poznać, jak naprawdę pachnie wszechświat.